Oddech ludzki, często sprowadzany do automatycznej funkcji ciała, kryje w sobie głęboką tajemnicę. Jest cichym architektem twojej rzeczywistości. O wiele więcej niż zwykła wymiana gazowa, każdy wdech i wydech służy jako pociągnięcie pędzla na płótnie twojego istnienia, malując arcydzieło twojego życiowego doświadczenia. Wyobraź sobie, że każdy oddech, który bierzesz, jest świadomym wyborem, okazją do kształtowania świata. Co by było, gdyby z każdym głębokim wdechem mógłbyś aktywnie wciągać spokój, radość i obfitość, a z każdym celowym wydechem uwalniać wątpliwości, stres i strach? Może to brzmieć niezwykle, jednak jest to ponadczasowa mądrość, z pasją propagowana przez oświeconych mistrzów, takich jak Osho. Rozumiał on, że najbardziej fundamentalny akt oddychania może być kluczem do odblokowania rzeczywistości, którą sam wybierzesz, życia stworzonego przez intencje, a nie przez okoliczności. Nasze społeczeństwo w dużej mierze uwarunkowało nas do traktowania oddychania jako czegoś oczywistego, podświadomego rytmu, który nas podtrzymuje, nie wymagając uwagi. Jednak gdy ktoś naprawdę pojmie jego wewnętrzną moc, następuje zmiana paradygmatu. Oddychanie wykracza poza swoją fizyczną definicję. Staje się cichym, ale niezwykle potężnym narzędziem, które głęboko wpływa nie tylko na nasz bezpośredni stan emocjonalny, ale także na samą tkankę naszych myśli, trajektorię naszych działań i ostatecznie na namacalną rzeczywistość, którą postrzegamy. Jest to niewidzialna nić łącząca nasz wewnętrzny świat z zewnętrznym, przewód transformacji drzemiący w każdym z nas. Przez przebudzenie do świadomej kontroli nad oddechem wkraczamy w podróż samokontroli, odkrywając, że ta wrodzona funkcja biologiczna jest naszą najbardziej bezpośrednią bramą do stworzenia życia, którego naprawdę pragniemy. Ta eksploracja ujawni, jak ten prosty, wszechobecny akt może zrewolucjonizować twoje istnienie, oferując drogę do niezrównanej jasności, witalności i połączenia. Czy kiedykolwiek zatrzymałeś się, aby zaobserwować, jak twoje wzorce oddechowe zmieniają się w bezpośredniej odpowiedzi na twój krajobraz emocjonalny? Połączenie jest niezaprzeczalne i głęboko zakorzenione w naszej fizjologii. Kiedy ogarnia cię niepokój, strach lub stres, twój oddech niezmiennie staje się płytki, szybki i często ograniczony do górnej części klatki piersiowej. Odwrotnie, gdy doświadczasz głębokiego spokoju, relaksu lub radości, twoje oddychanie naturalnie pogłębia się, zwalnia i staje się stabilne, pochodząc z brzucha. To nie jest zwykły zbieg okoliczności. To podstawowa zasada biologii człowieka. Nasz oddech działa jak lustro naszego wewnętrznego świata, odzwierciedlając nasz stan emocjonalny z niezwykłą precyzją. Co ważniejsze, ta relacja jest dwukierunkowa. Tak jak emocje wpływają na oddech, tak też celowe zmienianie wzorców oddechowych może głęboko zmienić nasz stan emocjonalny.
To zrozumienie daje nam natychmiastowe i potężne narzędzie do regulacji emocjonalnej. W sercu tego połączenia leży autonomiczny układ nerwowy, skomplikowane centrum kontroli zarządzające mimowolnymi funkcjami ciała. Składa się on z dwóch głównych gałęzi: współczulnego układu nerwowego, walcz lub uciekaj, i przywspółczulnego układu nerwowego, odpocznij i trawi. Szybkie, płytkie oddychanie sygnalizuje układ współczulny, aktywując reakcje stresowe, zwiększając tętno i uwalniając kortyzol. Głębokie, powolne oddychanie przeponowe z drugiej strony stymuluje nerw błędny, kluczowy element układu przywspółczulnego. Ta aktywacja sprzyja relaksacji, zmniejsza stany zapalne, obniża ciśnienie krwi i uspokaja umysł. Świadomie wybierając głębokie i powolne oddychanie, wysyłamy bezpośrednie sygnały do naszego mózgu, instruując go, aby przeszedł od pobudzenia do spokoju. To fizjologiczne zrozumienie podkreśla, dlaczego starożytne praktyki, takie jak joga i medycyna chińska, konsekwentnie podkreślały oddech jako podstawowy środek do osiągnięcia dobrego samopoczucia psychicznego i emocjonalnego, uznając go nie tylko za działanie fizyczne, ale za głęboki most między ciałem a umysłem, bezpośrednią drogę do emocjonalnego mistrzostwa. Poza funkcjami fizjologicznymi, oddech jest powszechnie uznawany w starożytnych tradycjach za samą esencję siły życiowej. W filozofii jogi ta witalna energia jest znana jako prana, uniwersalna siła podtrzymująca życie, która ożywia wszystkie żywe istoty. To nie tylko powietrze, które wdychamy, ale subtelna energia, która przenika kosmos i przepływa przez nas, napędzając wszystkie funkcje ciała, procesy umysłowe i ewolucję duchową. Podobnie w tradycyjnej medycynie chińskiej ta energia życiowa nazywana jest shi lub qi, uważana za fundamentalną walutę energetyczną, która przepływa przez określone ścieżki w ciele, znane jako meridiany. Te koncepcje, choć różnie nazwane, wskazują na tę samą głęboką prawdę. Sposób, w jaki oddychamy, bezpośrednio wpływa na jakość i ilość tej witalnej energii w nas. Kiedy oddychamy płytko, nieświadomie lub nieregularnie, utrudniamy swobodny przepływ prany lub chi. Ta blokada może objawiać się jako dolegliwości fizyczne, zastój emocjonalny, mgła umysłowa i ogólne poczucie odłączenia i niskiej witalności. Odwrotnie, kiedy oddychamy spokojnie, świadomie i celowo, aktywnie dostrajamy się do tej uniwersalnej energii. Głębokie, rytmiczne oddychanie, zwłaszcza oddychanie przeponowe, działa jak potężna pompa, wciągając więcej prany, chi i ułatwiając jej harmonijne krążenie w złożonej sieci nadis, kanałów energetycznych w jodze lub meridianów ciała. To świadome zaangażowanie ożywia każdą komórkę, zwiększa naszą witalność, promuje równowagę emocjonalną, wyostrza jasność umysłu i zaprasza głębokie poczucie harmonii do naszego życia. Opanowując nasz oddech, opanowujemy przepływ naszej siły życiowej, stając się bardziej witalnymi, odpornymi i dostrojonymi do głębszych prądów istnienia.
Każdy świadomy oddech ma zatem potencjał do naładowania naszych wewnętrznych baterii i ponownego skalibrowania całego naszego bytu. Głębokie zrozumienie oddechu jako przewodu siły życiowej znajduje potężną syntezę w dwóch odrębnych, lecz zbieżnych starożytnych tradycjach – medycynie chińskiej i filozofii jogi. Oba systemy uznają ogromną moc specyficznych praktyk oddechowych do wpływania na przepływ energii, odblokowując głębszą witalność i duchową świadomość. Centralnym elementem medycyny chińskiej jest dantian, często tłumaczony jako pole eliksiru. Dolny dantian, położony około 2 cale poniżej pępka, jest uważany za główne centrum energetyczne. Oddychanie dantian polega na świadomym, głębokim oddychaniu w tę dolną część brzucha, pozwalając brzuchowi delikatnie rozszerzać się podczas wdechu i kurczyć podczas wydechu. Ta technika polega na wciąganiu chi głęboko do rdzenia, konsolidowaniu jej i budowaniu potężnej rezerwy do uzdrawiania, zwiększonej witalności i głębokiej jasności umysłu. Równolegle filozofia jogi wprowadza Sushumna Nadi, centralny kanał energetyczny biegnący wzdłuż kręgosłupa od podstawy do korony. Jest to najważniejsza ze wszystkich nadis, służąca jako główny przewód dla energii kundalini. Sushumna Nadi łączy 7 głównych czakr, witalnych centrów energetycznych ciała i jest korzeniem, przez który energia duchowa wznosi się, prowadząc do wyższych stanów świadomości. Kiedy angażujesz się w głębokie, świadome oddychanie, szczególnie z naciskiem na dolną część brzucha, region związany z dolnym dantianem i podstawą sushumny, aktywnie stymulujesz i aktywujesz ten centralny kanał energetyczny. Ta synergiczna praktyka pozwala pranie chi swobodnie i potężnie się poruszać, usuwając blokady, promując równowagę i zwiększając jasność na wszystkich poziomach. Zakotwiczając energię w dantian i jednocześnie aktywując sushumna nadi, świadome oddychanie staje się wyrafinowanym narzędziem do stymulowania potężnego strumienia energii, zarówno fizycznej, jak i duchowej, który podnosi witalność, wyostrza świadomość i pogłębia nasze połączenie ze światem i z naszym wyższym ja. Ta fuzja reprezentuje holistyczne podejście do kultywowania energii i ewolucji duchowej. Teraz zagłębmy się w jeszcze bardziej intrygujący aspekt świadomego oddychania. Jego zdolność do przenoszenia umysłu w stany głębokiej receptywności i podwyższonej świadomości, szczególnie w stan fal mózgowych theta. Nasze mózgi działają na różnych częstotliwościach odpowiadających odrębnym stanom świadomości. Beta 13-30 Hz, normalne czuwanie, aktywne myślenie. Alfa 8-12 Hz, zrelaksowana czujność, lekka medytacja, kreatywność. Theta 4-7 Hz, stan zmierzchu między jawą a snem, głęboki relaks, zwiększona intuicja, bezpośrednia linia do podświadomości. Rozkwita kreatywność, następuje uzdrawianie, pojawiają się głębokie spostrzeżenia. Delta 0,5-3 Hz, głęboki, bezsenny sen, uzdrawianie. Gamma 30-100 Hz.
Wysoki poziom poznania, szczytowa wydajność. Świadomie zwalniając oddech, możesz celowo wprowadzić swój mózg w stan theta. Kiedy oddychanie staje się powolne, głębokie i rytmiczne, szczególnie w połączeniu z koncentracją na brzuchu, twoje fale mózgowe naturalnie zwalniają z beta do alfa, a następnie do theta. W tym stanie twój świadomy, analityczny umysł schodzi na dalszy plan. Twoja podświadomość, ogromne repozytorium wszystkich wspomnień, nawyków i najgłębszych przekonań, staje się znacznie bardziej aktywna i dostępna. Jest to żyzny grunt, na którym rozkwita kreatywność, może nastąpić spontaniczne uzdrowienie i pojawiają się głębokie spostrzeżenia. Wrodzone piękno stanu theta leży w jego niezwykłej receptywności. W tym głęboko zrelaksowanym, lecz świadomym stanie twoja podświadomość jest szeroko otwarta, niczym żyzna gleba gotowa do wchłonięcia nowych nasion. Jest to dogodne okno, aby uwolnić stare, ograniczające przekonania, uzdrowić utrzymujące się rany emocjonalne i silnie zasiać nowe nasiona dla przyszłości, którą pragniesz kultywować. Opanowując pracę z oddechem, aby celowo wejść w stan theta, zyskujesz niezwykłą zdolność do przeprogramowania swojego umysłu. To sprawia, że oddech jest niezwykle potężnym narzędziem do rozwoju osobistego i transformacji, ponieważ pozwala ci uzyskać dostęp i modyfikować głębsze poziomy świadomości, gdzie zaczyna się prawdziwa, trwała zmiana, umożliwiając ci przekształcenie twojego wewnętrznego krajobrazu, a co za tym idzie, twojej zewnętrznej rzeczywistości. Aby prawdziwie zrozumieć transformacyjną moc dostępu do stanu theta poprzez oddech, musimy najpierw pojąć głęboki wpływ naszej podświadomości. Pomyśl o swojej podświadomości jako o ostatecznym systemie operacyjnym twojego życia, potężnym, nieracjonalnym superkomputerze, który zarządza 95% twoich codziennych funkcji, decyzji i percepcji. Przechowuje każde doświadczenie, każde przekonanie, każde wspomnienie, tworząc plan twojej rzeczywistości. Ograniczające przekonania, takie jak nie jestem wystarczająco dobry, często są zakorzenione w dzieciństwie lub przeszłych doświadczeniach. Te przekonania, choć często ukryte, dyktują nasze reakcje emocjonalne, napędzają nasze zachowania i ostatecznie manifestują się jako nasza postrzegana rzeczywistość, działając jako niewidzialne bariery dla naszych marzeń. Wyzwaniem jest to, że świadomy umysł ze swoim krytycznym filtrem często działa jako strażnik, utrudniając bezpośrednią komunikację i przeprogramowanie podświadomości. Właśnie tutaj stan theta staje się nieocenionym atutem. Kiedy wywołujesz stan theta poprzez świadome oddychanie, ten świadomy krytyczny filtr skutecznie obniża swoją obronę. To jak uzyskanie bezpośredniego dostępu administracyjnego do twojego podświadomego systemu operacyjnego. W tym bardzo receptywnym stanie opór wobec nowych idei i przekonań jest znacznie zmniejszony, co pozwala ci zasiać nowe, wzmacniające nasiona bezpośrednio w żyzną glebę twojej podświadomości.
Dlatego techniki takie jak afirmacje, wizualizacje i wyznaczanie intencji stają się wykładniczo potężniejsze, gdy są praktykowane w stanie theta. Wyobraź sobie, że chcesz zamanifestować obfitość. Będąc w głębokim stanie theta, możesz żywo wizualizować siebie doświadczającego obfitości, odczuwać związane z nią emocje i powtarzać afirmacje takie jak „jestem godny bezgranicznej obfitości z głębokim wpływem”. Twoja podświadomość, teraz wysoce podatna na sugestie, akceptuje te nowe dane jako prawdę, zaczynając kalibrować twój wewnętrzny plan. Ta zmiana następnie naturalnie wpływa na twoje świadome myśli, reakcje emocjonalne i działania, dostosowując je do twojej pożądanej rzeczywistości. Oddech zatem nie jest tylko narzędziem do relaksu. Jest to główny klucz do odblokowania i przekodowania najgłębszych części twojego istnienia. Pozwala ci świadomie zrzucić stare narracje, uwolnić emocjonalny bagaż i osadzić nowe, wzmacniające przekonania, które organicznie poprowadzą cię do życia, którego pragniesz. Oświecony mistrz Osho konsekwentnie podkreślał transformacyjną moc świadomego oddychania. Jego ikoniczne stwierdzenie, że jeden świadomy oddech może być medytacją, zawiera w sobie głęboką prawdę duchową. To radykalne zaproszenie uznaje, że najprostszy akt wdychania i wydychania może być bezpośrednią drogą do głębokiej samoświadomości i wewnętrznego połączenia. Większość form medytacji wymaga specyficznych pozycji lub długotrwałego bezruchu. Nauczanie Osho jednak demokratyzuje medytację, twierdząc, że każdy pojedynczy oddech, gdy nasycony jest pełną świadomością, staje się potężnym momentem medytacyjnym. Oznacza to, że nie musisz się wycofywać. Środki są zawsze w tobie, z każdym cyklem oddechu. Kiedy oddychasz z pełną świadomością, jesteś niezaprzeczalnie i całkowicie obecny w chwili. Nieustanny szum umysłu, lęki o przyszłość i żale z przeszłości chwilowo ustępują. W tym jednym świadomym oddechu wszystko może się zmienić. Nie jesteś już tylko pasażerem. Stajesz się świadomym obserwatorem, dostrojonym do subtelnych energii wewnętrznych. Osho rozumiał, że oddychanie to nie tylko proces biologiczny, ale głęboka praktyka duchowa, bezpośredni przewód do głębszych warstw istnienia. Nauczał, że z każdym świadomym oddechem aktywnie łączysz się z uniwersalną siłą życiową, kosmiczną energią, która przepływa przez wszystkie istoty i rzeczy. Czyniąc to, dostrajasz się do ogromnej, inteligentnej energii wszechświata, wychodząc poza granice swojego indywidualnego ego i czerpiąc z bezgranicznego źródła mocy i mądrości. Dla Osho oddech służył jako ostateczny most między umysłem a duszą, łącząc twoje fizyczne ja z twoim nieskończonym, wyższym ja. Poprzez świadome oddychanie przekraczasz inherentne ograniczenia i uwarunkowania umysłu, które często nas więżą.
Zamiast tego uzyskujesz bezpośredni dostęp do nieskończonych możliwości duszy, królestwa bezgranicznej kreatywności, bezwarunkowej miłości i głębokiego spokoju. Każdy oddech wzięty z celową świadomością jest znaczącym krokiem w kierunku duchowego przebudzenia, stopniowo demontując wewnętrzne blokady, które uniemożliwiają ci doświadczenie twojego prawdziwego, nieograniczonego potencjału. Świadome oddychanie zatem nie polega tylko na osiągnięciu spokoju umysłu. Zasadniczo chodzi o przebudzenie twojej duszy, dostrojenie się do wewnętrznego rytmu wszechświata i świadome wkroczenie w twoją wrodzoną moc jako współtwórcy twojej rzeczywistości. Po zbadaniu skomplikowanego tańca między oddechem, fizjologią, siłą życiową, głębszymi stanami mózgu i podświadomością, dochodzimy do kulminacji tej mądrości. Uświadomienia sobie, że jesteś bezsprzecznie twórcą swojej rzeczywistości, a twój oddech jest twoim najpotężniejszym narzędziem w tym wielkim akcie manifestacji. Podróż zaczyna się od zrozumienia, że każdy pojedynczy oddech, który bierzesz, jest okazją, szansą na reset, odnowienie i świadome dostosowanie się do rzeczywistości, którą pragniesz stworzyć. Jest to chwila za chwilą ponowna deklaracja twoich intencji, ciągły akt kształtowania twojego wewnętrznego i zewnętrznego świata. Manifestacja nie jest jedynie pobożnym życzeniem. Jest dynamicznym procesem obejmującym jasną intencję, dostrojone emocje i konsekwentne działanie. Wszystko zakorzenione w twoim stanie energetycznym. Świadome oddychanie wzmacnia ten proces na kilka kluczowych sposobów. Po pierwsze, poprzez indukowanie stanów takich jak Theta, pozwala ci ominąć opór świadomego umysłu i bezpośrednio zaimplementować twoje pragnienia w podświadomości, będącej samym planem twojej rzeczywistości. Kiedy twoja podświadomość jest przeprogramowana przekonaniami wspierającymi twoje cele, cała twoja istota zaczyna działać w zgodzie, aby przyciągać i tworzyć te doświadczenia. Po drugie, świadome oddychanie pomaga regulować twój stan emocjonalny. Jeśli stale działasz ze stresu, strachu lub braku, nieświadomie manifestujesz więcej tych doświadczeń. Używając oddechu do przejścia w stany spokoju, radości, wdzięczności i obfitości, zmieniasz swoją wibrację energetyczną, stając się energetycznym odpowiednikiem tego, co chcesz przyciągnąć. Po trzecie, oddech służy jako kotwica do chwili obecnej. Większość praktyk manifestacji podkreśla znaczenie życia tak, jakby twoje pragnienia już się zmaterializowały. Kiedy jesteś w pełni obecny, jesteś w stanie kultywować uczucia spełnienia, radości i obfitości w teraźniejszości. Ta świadomość chwili obecnej, kultywowana poprzez oddech, jest kluczowa dla utrzymania wysokiej częstotliwości wibracyjnej dla efektywnej manifestacji. Praktyczne kroki obejmują rozpoczynanie dnia od świadomego oddychania i wyznaczania intencji, wizualizowanie pożądanych rezultatów w zrelaksowanym, przypominającym teta stanie. Przez cały dzień używaj oddechu jako mikropraktyki do uwalniania napięcia, ponownego skupienia i potwierdzania swoich intencji. To konsekwentne, celowe zaangażowanie w swój oddech przekształca go z nieświadomej funkcji w potężną dźwignię dla świadomego tworzenia.
Masz w sobie wrodzoną zdolność do transformacji swojego życia, a zaczyna się ona od czegoś tak prostego, a zarazem głębokiego, jak twój oddech. Teoretyczne zrozumienie mocy oddechu to tylko pierwszy krok. Prawdziwa transformacja leży w jego konsekwentnym włączaniu do codziennego życia. Świadome oddychanie nie ma być ezoteryczną praktyką zarezerwowaną na specjalne okazje. To żywe narzędzie, dostępne w każdej chwili, zaprojektowane, aby wzmocnić cię przez każde wyzwanie i uroczystość. Aby naprawdę wykorzystać jego potencjał, rozważ te praktyczne ścieżki. Poranny rytuał. Rozpocznij dzień od dedykowanej 5-10-minutowej sesji oddechowej. Usiądź wygodnie, zamknij oczy i skup się na głębokim, brzuszno-przeponowym oddychaniu. Powoli wdychaj powietrze przez nos, czując, jak rozszerza się brzuch. Zatrzymaj na kilka sekund i wydychaj jeszcze wolniej przez usta lub nos, pozwalając brzuchowi się skurczyć. Podczas oddychania ustal swoje intencje na dzień, wizualizując pozytywny rezultat i kultywując wdzięczność i radość. To ustanawia potężny ton energetyczny. Uważne mikroprzerwy. W ciągu dnia, zawsze gdy czujesz narastający stres, przed ważnym spotkaniem lub w chwilach przejściowych, na przykład czekając w kolejce, weź 3-5 świadomych oddechów. Wdychaj głęboko, zatrzymaj krótko i całkowicie wydychaj. Ten szybki reset może natychmiastowo zmienić twój stan fizjologiczny i emocjonalny, przywracając cię do teraźniejszości i zwiększając jasność. Specyficzne techniki dla specyficznych potrzeb. Aby się uspokoić i skoncentrować. Ćwicz oddychanie pudełkowe. Wdech na 4, zatrzymanie na 4, wydech na 4, zatrzymanie na 4. Aby dodać energii i skupienia, spróbuj Kapalabhati. Oddech oczyszczający czaszkę. Szybkie, energiczne wydechy przez nos, pasywne wdechy. Używaj z ostrożnością. Aby zrównoważyć i zharmonizować. Oddychanie naprzemienne nozdrzami, nadi shodhana, równoważy półkule mózgowe i uspokaja układ nerwowy. Dla głębokiego relaksu i dostępu do stanu teta. Znacząco wydłuż wydech w stosunku do wdechu, np. wdech na 4, wydech na 8. To silnie aktywuje przywspółczulny układ nerwowy. Wieczorne uwalnianie. Przed snem poświęć 5-10 minut na powolne, głębokie oddychanie przeponowe. Skup się na uwalnianiu dziennych napięć z każdym wydechem. To przygotowuje twoje ciało i umysł do regenerującego snu i ułatwia głębsze stany relaksacji, w których może nastąpić przeprogramowanie podświadomości. Pokonywanie wyzwań.
Nie zniechęcaj się, jeśli twój umysł błądzi. Po prostu uznaj myśl i delikatnie skieruj uwagę z powrotem na oddech. Konsekwencja jest ważniejsza niż perfekcja. Eksploruj różne techniki i znajdź to, co najbardziej rezonuje z tobą. Rozważ prowadzone medytacje oddechowe, aby pogłębić swoją praktykę. Twój oddech to towarzysz na całe życie. Święte narzędzie, które dzięki świadomemu zaangażowaniu może prowadzić cię do głębokiego spokoju, większej jasności i ciągłej transformacji twojej rzeczywistości. Wyrusz w tę podróż samopoznania, jeden świadomy oddech na raz. Podsumowując tę głęboką eksplorację, staje się jednoznacznie jasne, że prosty, a zarazem nieskończenie potężny akt oddychania jest czymś znacznie więcej niż automatyczną funkcją ciała. Jest to święte narzędzie, wewnętrzny dar, który daje ci niezrównany dostęp do twojego wewnętrznego świata, twojego energetycznego planu i twojej ostatecznej zdolności do kształtowania rzeczywistości, w której żyjesz. Od starożytnej mądrości Osho, który ogłosił jeden świadomy oddech medytacją, po naukowe zrozumienie jego wpływu na nasz układ nerwowy i stany fal mózgowych, przesłanie jest spójne. Twój oddech jest cichym, a zarazem najpotężniejszym architektem twojego istnienia. Przeszliśmy przez skomplikowane ścieżki, gdzie oddech łączy się z naszymi emocjami, równoważąc fizjologiczny taniec naszych systemów współczulnego i przywspółczulnego. Zagłębiliśmy się w głębokie koncepcje energetyczne prany i chi, rozumiejąc, jak świadomy oddech kultywuje i kieruje tą witalną siłą życiową przez dantian i suszumnę nadi, odblokowując głębszą witalność i duchowy przepływ. Odkryliśmy niesamowity potencjał spowalniania oddechu, aby uzyskać dostęp do wysoce receptywnego stanu fal mózgowych Theta, bramy do przeprogramowania naszego podświadomego umysłu, uwolnienia ograniczających przekonań i zasiania nasion naszych najskrytszych pragnień. Ostatecznie uznaliśmy, że świadome oddychanie nie polega jedynie na osiągnięciu chwilowego spokoju. Chodzi o przebudzenie twojej duszy, dostrojenie się do uniwersalnego rytmu i pełne wkroczenie w twoją wrodzoną moc jako świadomego współtwórcy twojej rzeczywistości. Wybór zatem należy głęboko do ciebie. Czy będziesz nadal oddychać nieświadomie, pozwalając okolicznościom zewnętrznym i starym wzorcom dyktować twoje doświadczenie? Czy też przyjmiesz to niezwykłe narzędzie, sprawiając, że każdy wdech i wydech będzie celowym aktem intencji, chwilą obecności i krokiem w kierunku życia, którego naprawdę pragniesz? Pamiętaj, każdy oddech to okazja, świeże płótno dla nowego arcydzieła. To szansa na reset, odnowienie i ponowne dostrojenie się do najbardziej wzmocnionej wersji siebie. Zacznij teraz. Weź głęboki oddech w tej chwili. Poczuj, jak powietrze wchodzi do twojego ciała, odżywiając każdą komórkę, wprowadzając cię w teraźniejszość. Następnie z intencją uwolnij wszelkie napięcie, wszelkie wątpliwości, wszelkie obawy. Z każdym świadomym wdechem wciągnij spokój, radość i rzeczywistość, którą chcesz stworzyć. Z każdym świadomym wydechem uwolnij wszystko, co już ci nie służy.
To jest Twoja moc. To jest Twój oddech. To jest Twoja rzeczywistość, czekająca na świadome zaprojektowanie, jeden święty oddech naraz. Niech Twój świadomy oddech prowadzi Cię do bezprecedensowego spokoju, jasności i bezgranicznej transformacji.